Hej, hej Wam Strzelce, witam Was na Waszym czytaniu na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego z kart tarota. I tym razem postanowiłam w tym miesiącu, że zrobię troszkę inaczej i mam już dla Was przygotowany, rozłożony rozkład, bo często się zdarzają takie komentarze, może nie często, ale kilka się zdarzyło, że przeszkadza Wam, że taki długi wstęp, no to wychodzę Wam naprzeciw i po prostu postanowiłam zrobić inaczej, zobaczymy, jak nam to wejdzie i skróciłam to po prostu o ten wstęp, kiedy rozkładam karty. Karty już macie rozłożone i dałam więcej kart, żeby, żeby ta treść nie była aż tak skrócona. Będzie więcej treści, a mniej po prostu tego czasu na rozkładanie tych kart. Przygotowałam tu dla Was też tą kartę, która pojawiła się w tym czytaniu rocznym, zawierającym po jednej karcie na każdy miesiąc, pokazujący taką główną energetykę i tą główną energetykę sobie tutaj też wzięliśmy, żeby tutaj mieć to na uwadze, to co pojawiło się w tamtym czytaniu. Przypominam, że wciąż możecie sobie obejrzeć to czytanie, ono jest nadal aktualne, bo jeszcze zostało pięć miesięcy tego roku, więc wciąż możecie sobie zobaczyć, jaka energia będzie Wam towarzyszyła w reszcie miesięcy. Podlinkuję Wam to w opisie, w opisie wideo, więc możecie sobie zajrzeć. Możecie też zajrzeć w moją dalszą przestrzeń na Facebooka, Instagrama i zamkniętą grupę na Facebooku pod tą samą nazwą Duchownia. Tam znajdziecie treści typu wybierz kartę, bo tutaj one się już nie pojawiają. Także możecie sobie tam dołączyć. No i jeśli czytanie z Wami rezonuje, zostawcie łapki w górę, skomentujcie, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, abyście mogli być na bieżąco, byście wsparli mnie w rozwoju tego kanału. Jeśli też nie do końca tu rezonuje, to dla dopełnienia możecie sobie zobaczyć swój ascendent czy swój znak księżycowy. No i żeby nie przedłużać, przechodzimy sobie dalej. Tutaj też przygotowałam dla Was kartę wyroczni na ten miesiąc. I zacznijmy sobie od tej Waszej głównej energetyki, która się tutaj pojawiła na Wasz miesiąc lipiec. I macie cudowną kartkę, kartę dziesiątkę monet, czyli mówiącą o takim bardzo stabilnym okresie, bardzo bezpiecznym, bardzo takim, że tak powiem, płodnym, bogatym. Także raczej wygląda, że tutaj w tym miesiącu powinno raczej wszystko iść sprawnie, dobrze. Nie powinno być to jakichś większych zmian, e, takich, które by gdzieś zaburzyły wasze poczucie bezpieczeństwa. Raczej czas spędzony e, z bliskimi, w rodzinie. E, no jest tutaj po prostu pełnia, tak? Pełnia szczęścia, satysfakcji, e, więc zobaczymy sobie, jak to tutaj wygląda e, dalej. E, jeszcze macie tutaj e, kartę wyroczni. E, o dziwo wyszło to samo, co przed chwilą miały skorpiony. Tylko u Was troszeczkę inaczej, bo skorpiony miały inną energię ogólną. U Was raczej hmm, Macie tutaj tą pełnię szczęścia i macie tutaj kartę mówiącą o tym, by zadbać o siebie, by zadbać o nakarmić siebie, doładować siebie i raczej w porównaniu do skorpionów, które miały niezadowolenie, które mogło płynąć z po prostu braku napełnienia siebie, u Was po prostu to wygląda tak, że być może właśnie doskonale wiecie o tym, że żeby uzyskać taką pełnię, pełnię szczęścia, a jeśli nie, no to po prostu zwróćcie na to uwagę w tym miesiącu lipcu, że jeśli chcecie właśnie mieć tą pełnię, czyli tą dziesiątkę, to po prostu musicie też zadbać o siebie, napełnić siebie, napełnić swoją studnię, jak to się mówi też, z pustego nie nalejesz, czyli żeby też otrzymywać od innych, czy od wszechświata po prostu, by cieszyć się tą obfitością, cieszyć się tą pełnią, no to wy sami musicie być pełnią i musicie zadbać o siebie, zrobić coś dla siebie, w jakiś sposób się może jakby odpocząć, zregenerować, zrobić coś, co sprawia Wam przyjemność, co w jakiś sposób Was po prostu napełnia, doładowuje Was energetycznie, jakieś na przykład wyjścia, czas spędzony z bliskimi, nie wiem, jakaś aktywność, jakieś zabiegi, no cokolwiek, co po prostu czujecie się po tym doładowani, no to tutaj karta wyroczni jest takim jakby przypomnieniem dla Was, byście skierowali w tym kierunku swoją uwagę w lipcu, skupili się na tym, by właśnie się tak podładować, by jakby cieszyć się to pe- tą pełnią, no to sami bądźcie tą pełnią i um, zadbajcie przede wszystkim o siebie, ale raczej to wygląda, że wy o, o tym wiecie i że tym właśnie będziecie się cieszyć takim stanem um, pełni po prostu obfitości. No to zobaczmy sobie, co tam się u Was pojawia w sferze miłosnej, jeśli macie jakąś osobę i u Was w lipcu. No jeśli na przykład były u Was jakieś sytuacje konfliktowe, czy może też być tak, że ten konflikt może pojawić się na przykład na początku lipca, ale potem wygląda właśnie, że ten konflikt raczej powinno Wam się udać go rozwiązać. Pojawia się tutaj karta mówiąca o takiej otwartości, komunikacji, o otwartości na jakieś nowe drogi, nowe pomysły. Także być może po prostu będziecie się uczyć czegoś nowego, ruszać w jakichś nowych kierunkach z dużą taką determinacją, z pasją, więc być może bardzo będziecie zaangażowani w coś. Tutaj też ta, ta piątka buław, ona nie musi mówić o tym, że, że sytuacje konfliktowe będą między wami. Jeśli by było, no to też tutaj karta by wam radziła, by by działać po prostu, być aktywnym, by było między wami dobrze. Tutaj też, żeby pamiętać o tej karty, o karcie, żeby była ta pełnia szczęścia, było to bezpieczeństwo, była ta stabilizacja, no to tutaj karty by wam radziły, były tak, byłyby takim przypomnieniem, żeby właśnie walczyć o swoje, wkładać wysiłki, być konsekwentnym, dążyć po prostu do, do realizacji swoich celów, do tego, by jeśli namierzycie sobie jakiś cel, by odnieść ten sukces, poczuć to spełnienie, po prostu musicie wkładać w to swoją energię, więc cokolwiek to dla was znaczy, czy macie jakieś wspólne plany, jakieś marzenia, czy, czy coś musicie zmienić, coś musicie zrobić, czy po prostu między sobą, czy to po prostu każdy może mieć jakieś inne swoje drogi. Cokolwiek tutaj by się działo, no to karty tutaj są tylko takim przypomnieniem, chciałyby wam radzić, by, by po prostu cieszyć się jakimś uznaniem, zostać, by zostać zauważonym, czy, czy by odnieść jakieś spełnienie, no to po prostu musicie wkładać w to swoją, um, swoją energię, działać e, z odwagą, z determinacją, e, walczyć o swoje um, i też um, myśleć po prostu racjonalnie. Um, No i tutaj w tych sytuacjach konfliktowych może być po prostu taka energia, że to wy będziecie właśnie razem walczyć o coś, walczyć o wspólne dobro. Jest tu też bardzo taka zdeterminowana energia, bo macie tutaj królową buław, ale może to też być wasza energia, szczególnie jeśli jesteście kobietami, bo jesteście spod znaku ognistego i macie tutaj właśnie energię ognia w tej królowej buław. Może to też mówić o takim bardzo mm, nie tylko zaangażowaniu, ale też takiej bardzo dużej energii seksualnej, więc no, dla części z Was mogą to być jakieś nowe drogi seksualne. Różnie to może być. Tutaj też pamiętajcie o tym przekazie właśnie, by, by zadbać o siebie. Może tutaj będziecie właśnie, jeśli kobiety, bardzo też tak dbać o siebie, że, że żeby tutaj też Wasza rada, jeśli chcecie zostać zauważone, no to tutaj pamiętajcie o tym przekazie, by napełnić siebie, zadbać o siebie, by właśnie być taką królową buław, taką ognistą kobietą. No i być może to tutaj ta walka może być walka po prostu o siebie, o samą siebie, ale jeśli by były jakieś sytuacje konfliktowe, no to tutaj karty by pokazywały, że jest bardzo duża szansa na to, że ten konflikt, jeśli nawet jest teraz, czy po prostu zacznie się, no lipiec w sumie się już zaczął, ale jeśli zaczęło się jakieś sytuacje konfliktowe były ostatnio, no to tutaj w lipcu pokazuje się, że jest duża szansa na, na jakąś nową drogę, na rozwiązanie tych konfliktów, na jakąś rozmowę. Także raczej tutaj nie macie jakichś złych kart tak naprawdę. Jeśli chodzi o singli, tutaj miałabym więcej przekazów w zależności w jakiej jesteście sytuacji, ale pokazuje się energię jakiegoś odejścia. Macie tutaj piątkę kielichów, czyli odchodzenia od czegoś, czego wa- co wam nie służy. I jak wiadomo, single jest to przekaz dla singli, ale e, macie tak naprawdę różne sytuacje. Są osoby, które na przykład nie mają dosłownie nikogo, e, a są też osoby, które po prostu e, pojawiają się jakieś osoby w waszym życiu, ale jeszcze nic nie jest na tyle e, poważne, by uznać to, to za relację i pokazuje się tu jakieś odejście, więc może być odejście u was w lipcu od jakichś emocji, które wam na przykład nie służą, od jakichś schematów, które wam nie służą. One mogą być związane z takim poczuciem niewystarcza, niewystarczalności, że na przykład wam czegoś brakuje, że nie jesteście wystarczający, więc jeśli macie takie poczucie i czujecie, że jest to do was, szczególnie tutaj z tym właśnie, z tą kartą wyroczni, która się tu u was pojawiła, mówiąca o tym, by napełnić siebie, zadbać o siebie, więc widocznie może tutaj chodzić o to, żeby jakby otworzyć się, macie tutaj pazia kielichów, by otworzyć się na uczucia, na, otworzyć się na miłość, no to tutaj w lipcu musicie się skupić na tym, by zadbać o to, by poczuć się wystarczającymi, by poczuć się bogatymi wewnętrznie, bo macie tutaj kartę mówiącą właśnie o takiej też, ona nawiązuje bardzo do finansów, ale może też mówić o takim braku czy chęci zatrzymania czegoś i nie musi chodzić tutaj o finanse. Może chodzić właśnie tu o tym, o to, że macie wy poczuć się bogaci, że tak powiem, w środku właśnie, by otworzyć się na uczucia, więc może tutaj być dla części z was przekaz taki, że będziecie po prostu odchodzić od takiego poczucia wewnętrznego, że coś jest, że jesteście niewystarczający na przykład, a dla części z was po prostu być może odejdziecie dosłownie od jakiejś osoby, od czegoś, od kogoś i rozpoczniecie jakąś nową drogę, która będzie bardziej, bardziej taka mm, bezpieczna, bardziej stabilna, w zależności właśnie w jakiej jesteście sytuacji, ale pokazuje się tu jakieś odejście i możliwość na jakąś nową drogę, więc no, dla części z Was po prostu nowa droga otworzy się, jeśli Wy odejdziecie od czegoś, od kogoś, czy po prostu od jakichś e, przekonań. No i tutaj karty rady, które się dla Was pojawiły, mogą tutaj też właśnie odzywać się sytuacje finansowe u części z Was, bo macie tutaj piątkę monet, która nawiązywałaby bardzo, by poprosić kogoś o wsparcie i właśnie z tą, ta karta w ogóle macie więcej tutaj przekazów, bo jakoś bardzo mnie ciągnęło, by jeszcze wziąć jedną kartę. I macie tutaj dwójkę kielichów, czyli by właśnie łączyć siły, więc nawet jeśli tutaj by się ktoś pojawił, no to właśnie być może będziecie musieli dokonać wyboru i, i wejść w coś, wejść w jakąś relację, albo po prostu no jest tutaj jakieś, mm, jakieś połączenie sił, czy, czy właśnie zawarcie jakiejś umowy z kimś, czy po prostu poproszenie kogoś, by nie działać w pojedynkę. Tutaj troszkę by był taki przekaz. I szczególnie tutaj właśnie z tą kartą, która się pojawiła, czwórka monet i tu macie tą piątkę monet, by mm, mówiąca, nawiązująca bardzo o, być może to wy będziecie musieli komuś udzielić wsparcia, albo po prostu jakieś wsparcie poprosić, przyjąć jakieś wsparcie i też jakby ocenić, czy coś jest warte, czy coś jest warte waszego zachodu, waszego wkładu. Także w zależności, w jakiej jesteście sytuacji. Jeśli na przykład jest coś już, czy będzie w waszym życiu i będziecie po prostu musieli ocenić to, spojrzeć na to, czy na przykład właśnie ta, czy, czy nie trzeba właśnie od czegoś odejść, by, by otworzyć się na coś nowego, na przykład jak na jakieś nowe uczucia, bo może być jakaś osoba, może będzie wam się wydawało, że to jest to, a może po prostu macie właśnie ocenić tą sytuację, by też, może mówić ta karta, nawiązywać do tego, by coś nie stracić. Tu może być strach przed stratą czegoś, utratą czegoś, więc być może musicie właśnie ocenić, czy, czy nie warto odejść i stracić na przykład jakąś osobę, bo może na was czekać coś lepszego. To jest po prostu sporo przekazów, więc mogą być to naprawdę różne grupy strzelców akurat słuchających tego. Ale pamiętajcie o zachowaniu tego zdrowego dystansu. Są to tylko karty, więc wy, wynieście z tego to, co czujecie, że pasuje do, do waszej sytuacji i o czym te karty tak naprawdę mogą mówić. Pamiętajcie o tym, że to wy macie taką swoją wewnętrzną mądrość i potraktujcie te karty po prostu jako wskazówki. Tak jak ta karta energii ogólnej, która się pojawiła u Was na lipiec, mówiąca o takiej pełni, o spełnieniu, więc może jeśli właśnie oczekujecie, czekacie na to, na to pełnię szczęścia, no to może to się wiązać z jakimiś właśnie wyborami, z odejściem od czegoś, by, by ta stabilizacja, by ta pełnia mogła do Was przyjść, więc może to się równać z tym, że coś trzeba zostawić za sobą, czy to jakieś męczące schematy, jakieś przekonania, jakieś myśli i po prostu otworzyć się na jakąś nową drogę, czy po prostu odejście od kogoś dosłownie, kto po prostu jakoś nie zasługuje na, na Waszą uwagę, nie daje Wam tego tej stabilizacji, no zwróćcie na to uwagę właśnie, bo jest tutaj tak naprawdę bardzo dobra energia, jest to możliwe, ale możliwe, że będziecie w jakimś wyborze na przykład um, i czy po prostu może wy macie się skupić na właśnie bardziej tej sferze finansowej, może, może to nie jest czas na, na relacje, jeśli by oczywiście była taka sytuacja, bo może tu być, jeśli szczególnie patrząc na wasz rozkład na sferę zawodową, tu się pojawiła właśnie jakaś szansa, jakaś e, intensywna energia, jakiś rozwój, więc być może po prostu będziecie skupiać się bardziej na tym i to się może wiązać, e, dwójka kielichów może się tu wiązać z jakąś umową, e, właśnie może dotyczącą sfery, sfery finansowej, poprawy, więc być może będziecie tu po prostu odchodzić od tego, że od tych um, uczuć i nie będziecie się skupiać na tym, tylko bardziej na budowaniu tej sfery finansowej, zawodowej. A jeśli chodzi o Waszą sferę zawodową, tutaj może się u Was dużo dziać. Macie ósemkę buław, więc bardzo dynamiczna energia. Może się sporo u Was podziać i mogą to być bardzo pozytywne zmiany, mogą przyjść do Was jakieś pozytywne zdarzenia, pozytywne zmiany, które do Was przyjdą, jakiś pozytywny rozwój, jakiś rozwój, nie wiem, Waszej kariery, Waszej firmy, czy po prostu no, jakieś po prostu zmiany mogą zajść w Waszej sferze zawodowej, które wpłyną na jakiś Wasz rozwój, więc w Waszej sferze zawodowej bardzo dobrze to wygląda i może trochę się podziać. Mogą być właśnie jakieś zmiany i jak najbardziej mm, mogą one być związane z jakąś kreatywnością, stworzeniem czegoś nowego, bo jako w karcie Radzie macie właśnie dwie karty nawiązujące bardzo do takiej żeńskiej energii, czyli żeńska energia mówi o kreatywności, mówi o tworzeniu, jakby rodzeniu się czegoś nowego, bo macie w sumie dwie karty bardzo nawiązujące do tego takiego narodzenia się czegoś, więc jeśli narodzi Wam się w głowie jakiś nowy pomysł, no to jak najbardziej idźcie w kierunku tego, by to tworzyć. Tutaj bardziej jest energia mm, tworzenia niż działania takiego z męskiej energii, tylko bardziej takiego tworzenia, kreatywnego tworzenia, więc jak najbardziej działajcie w tych nowych kierunkach, bo macie tutaj cesarzową i cesarzowa jest właśnie symbolem takiej żeńskiej energii, więc w tej sferze zawodowej, finansowej działajcie właśnie Podchodźcie do tej sfery bardzo z takiej żeńskiej energii, czyli bardziej twórczej, bardziej takiej kreatywnej, więc też może mówić o takiej płodności, więc płodność to nie tylko jakby rodzenie dzieci, ale też rodzenie nowych pomysłów. I macie tutaj asa kielichów też, który by bardzo mówił, że może właśnie coś takiego powstać, co Was bardzo poruszy, poruszy emocjonalnie, więc no, macie po prostu działać kreatywnie, jakby wykorzystywać tą swoją kreatywną stronę, bo tutaj może być jakaś szansa na, na zmianę czy na, na jakiś rozwój. Właśnie coś może posunąć się naprzód w waszej sferze zawodowej i, i po prostu wykorzystajcie tą szansę na coś nowego. To by było na tyle. Dziękuję Wam wszystkim za obecność. No i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!